Jesteśmy przed zawodami y, biegów y, Hrabiego, zawody ultramaraton. Y, Ze mną jest y, Ania, jedna y, z wolontariuszek. Y, Ania, powiedz, y, jak długo jesteś związana z, z tym wydarzeniem sportowym? Jak często tutaj y, pomagasz y, Wojtkowi i wszystkim innym y, współorganizatorom?
E, To jest moja siódma edycja, czyli jestem od samego początku, siedem lat, tak jak mówię, siódma edycja.
Mhm. I co? Okej. A powiedz mi, co, co ci się e, podoba i, co- i, i, i co spowodowało, że e, tak aktywnie uczestniczysz w tych, e, e, przy organizacji zawodów sportowych?
E, Przede wszystkim ludzie, atmosfera, która tutaj się wszystkim nam udziela, e, aktywność fizyczna, którą trzeba promować, jak, jak wiadomo, a przede wszystkim tworzymy z, ze współorganizatorami, e, tworzymy taki team, taką super drużynę, gdzie rzeczywiście uzupełniamy się, rozumiemy się i jest, jest przesympatycznie.
E, Nie ma co ukrywać, e, wiemy, że jesteś i aktywna zawodowo, i tutaj społecznie. Czy jest w ogóle czas na taką aktywność e, fizyczną, sportową?
No myślę, że znaczy jest, jest, nie powiem, ale jest, musi być w moim życiu, wszyscy jesteśmy w rodzinie aktywni. No bieg to zdrowie, bieg, bieg, w ogóle ruch to zdrowie, ja akurat biegam, więc może nie długie dystanse, ale może kiedyś tutaj wystartuję na tych dłuższych, natomiast dla, dla siebie, dla swojego zdrowia kilka razy w tygodniu trzeba biegać. No i na to trzeba czas znaleźć.
Właśnie, chciałem zadać pytanie właśnie, czy kiedyś chciałabyś wystartować, bo tutaj są takie dystanse, że naprawdę e, ja jestem pod wrażeniem tych ludzi, którzy e, decydują się na pięć, choćby pięćdziesiąt kilometrów, bo to trzeba mieć naprawdę e, i silny charakter, no i też e, mega d- e, mocne zdrowie.
No tutaj dużo, dużo treningów, dużo pracy kosztują te, te biegi i to jest ogromny szacunek dla, dla tych wszystkich biegaczy, tych długich, prze, przedługich dystansów. Ja osobiście myślałam kiedyś, właściwie co roku myślę o tym, że, że w następnej edycji pobiegnę, ale jednak biuro zawodów jest tak absorbujące i tutaj ta, ta praca wolontariusza jest na tyle no, taka czasochłonna i pracochłonna, że jednak bieganie zostawiam na razie dla siebie gdzieś tam w kuluarach takich własnych. Także.